Witajcie drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach Fiata Pandy. Fiat Panda udowodnił, że jest solidny, jeśli chodzi o niezawodność. Właściciele są przytłaczająco zadowoleni z Fiata Pandy, a we wszystkich ankietach Panda zajmuje pierwsze miejsce, jeśli chodzi o modele Fiata. Bardzo mało problemów zgłaszanych jest w przypadku Fiata Pandy, ale oczywiście są rzeczy, na które należy zwrócić uwagę. Wiadomo, że problemy ze sprzęgłem zużywają się zbyt szybko, a w niektórych egzemplarzach zgłoszono problem z hamulcem ręcznym, w którym mechanizm uległ awarii. Jeśli kupujesz Multijet Diesel, zapytaj poprzedniego właściciela o zużycie oleju i paliwa, ponieważ niektórzy właściciele skarżyli się, że zużycie obu było zbyt wysokie. Częste są również uszkodzenia przedniego luzownika, układ wydechowy jest często bardzo zardzewiały, problem z amortyzatorami. Problemy z elektroniką. Niektóre Fiaty Panda mogą przeciekać paliwo. Istnieje możliwość, że paliwo może przeciekać z uszkodzonego złącza przewodu powrotnego paliwa. Przeprowadzono wycofanie pojazdów, których to dotyczy, w celu sprawdzenia i, jeśli to konieczne, wymiany przewodów. Uchwyt silnika Fiata Pandy do silnika pierwszego jednego wyprodukowanego w dwa tysiące czwartym roku. Fiat Panda pierwsza dwa Dynamic w Pandzie wyprodukowanej w połowie dwa tysiące siódmego roku problemy z pięciobiegową skrzynią biegów, awaria wspomagania układu kierowniczego. We wczesnych modelach Fiata Pandy do dwa tysiące czwartego roku awaria pompy paliwa. Przypadek ten występuje głównie w pojazdach na gaz, jeśli pompa paliwa nie miała kontaktu z benzyną przez dłuższy czas. Problem z wentylatorem radiatora, skorodowane styki zasilania, wentylator przestaje działać, co może spowodować przegrzanie silnika. W modelach wyprodukowanych do dwa tysiące czwartego roku często występowały problemy z potencjometrem gazu, alternatorem wrażliwym na wilgoć i awarią pompy płynu chłodzącego. Silnik benzynowy. Fiat Panda wyprodukowany do września dwa tysiące czwartego roku ma problem z hałasem silnika na biegu jałowym, słabą prędkością biegu jałowego podczas zimnego rozruchu lub spadkiem prędkości obrotowej silnika podczas zmiany biegów z powodu błędu oprogramowania w jednostce centralnej. Rozwiązaniem jest zainstalowanie zmodyfikowanego oprogramowania w E K I silnika. Pierwszy trzy M J T D to wysoko ceniony silnik. Choć nie pozbawiony wad, jest on bardzo wrażliwy na jakość paliwa. Wąż doprowadzający paliwo obok filtra powietrza może mieć tarcie, ocieranie. Może to z czasem doprowadzić do wycieków paliwa do komory silnika, a w konsekwencji do pożaru. Fiat Panda został wycofany z eksploatacji w celu wymiany węża doprowadzającego paliwo, a w razie potrzeby również osłony przewodu. W początkowym okresie produkcji Fiata Pandy pierwsze trzy M J T D w kilku egzemplarzach dochodziło do pęknięć głowic, jednak producentowi dość szybko udało się rozwiązać ten problem. Pierwszy trzy M J T D wymaga regularnej kontroli oleju, jego brak prowadzi nie tylko do uszkodzenia silnika, ale także do skrócenia żywotności turbosprężarki i ryzyka awarii układu rozrządu.
Niektórzy użytkownicy zgłaszają problemy z zaworem E G R. Jeśli zdecydujesz się na Multijet Diesel, sprawdź poziom oleju silnikowego i zapytaj poprzedniego właściciela o zużycie paliwa, ponieważ niektóre modele zużywają znacznie więcej niż zwykle. Oczywiście, regularny serwis jest bardzo ważną rzeczą, więc upewnij się, że sprawdzisz książkę serwisową podczas zakupów. W samochodach Fiat Panda pierwsza trzy M J T D wyprodukowanych do dwa tysiące czwartego roku występuje problem z wtryskiwaczami paliwa i przewodami paliwowymi. Wymiana odbywa się w okresie gwarancyjnym. Silnik diesla. Niektóre modele miały poważne problemy z nadwrażliwymi dyszami na wodę w paliwie. Większość wymagała wymiany. Silnik diesla. Czasami słychać gwizdanie turbiny z powodu błędu produkcyjnego. W razie potrzeby dokonano wymiany turbiny w ramach gwarancji. Pierwsze trzy wskaźnik kontroli ciśnienia oleju M J T D pozostaje krótko po zimnym starcie, zawór zwrotny oleju przecieka po długim postoju. Rozwiązaniem jest wymiana wymiennika ciepła. Fiat rozpoczyna akcję pod koniec marca dwa tysiące siódmego roku. Akcja serwisowa Fiata Pandy, przeprowadzona między wrześniem dwa tysiące trzeciego roku a listopadem dwa tysiące szóstego roku, może prowadzić do przesiąkania wody, powodując zwarcie w układzie sterowania A B S. Uszczelka jednostki sterującej A B S została wymieniona. Ze względu na możliwość wystąpienia problemów w procesie produkcyjnym, elastyczne gumowe przewody hamulcowe mogą nie być prawidłowo wulkanizowane. W rezultacie może to częściowo lub całkowicie ograniczyć wewnętrzny przepływ płynu hydraulicznego hamulca. Jeśli tak się stanie, nastąpi spadek wydajności hamowania. Pojazdy zostały wycofane w celu przeprowadzenia testów przewodów, aby ustalić, czy były w partii, której dotyczy problem. Jeśli tak się stało, przewody zostały wymienione. Głośny odgłos uderzenia dochodzący ze środkowej, przedniej, dolnej części samochodu na mokrej nawierzchni jest przyczyną przedostawania się wody do osłony hamulca ręcznego, co powoduje odgłos uderzenia. Modele Fiata Pandy wyprodukowane od września dwa tysiące czwartego roku do lutego dwa tysiące piątego roku mają problemy z utratą płynu hamulcowego. Powodem jest uszkodzona opona w cylindrze głównym hamulca, co umożliwia wyciek płynu hamulcowego do układu wspomagania hamulców. Fiat wezwał właścicieli Fiata Pandy do serwisu w grudniu dwa tysiące ósmego roku z powodu złego kąta czujnika skrętu. Awaria czujnika może prowadzić do problemów z E S P. Dotyczy pojazdów wyprodukowanych w dwa tysiące ósmym roku z silnikami pierwsze dwa osiem V, pierwszy cztery szesnaście V i pierwszy trzy Multijet. W Fiatach Panda wyprodukowanych w czerwcu i lipcu dwa tysiące czwartego roku fabryczny drążek kierownicy jest nieprawidłowo zamontowany. Może to objawiać się hałasem kierownicy, a następnie przyspieszonym zużyciem. W przypadku Pandy nigdy nie ma poważnych skarg ani częstych awarii. Biorąc pod uwagę nasze ścieżki, pewna modyfikacja przepustnicy, selen lub luz zacisku nie stanowi problemu.
Niektórzy kierowcy narzekają na krótką żywotność amortyzatorów, wytrzymują zaledwie pięćdziesiąt mil i zaczynają przeciekać. Sprzęt elektryczny jest prawdopodobnie najsłabszym punktem Pandy. Lista problemów obejmuje alternator, wyłącznik termiczny wentylatora chłodnicy i wentylator wewnętrznego systemu wentylacji. Wilgoć jest najbardziej szkodliwa dla alternatora, przyspieszając procesy korozyjne. Awaria wentylatora zwykle poprzedza głośniejszą pracę silnika elektrycznego. Układ centralnego zamka ma problemy z powodu niewłaściwej instalacji elektrycznej, czasami możliwa jest awaria układu centralnego zamka, rozwiązaniem jest sprawdzenie instalacji i wymiana bezpiecznika. Modele Fiata Pandy wyprodukowane do listopada dwa tysiące trzeciego roku miały problemy z poduszkami powietrznymi i lampką kontrolną poduszki powietrznej. Może to prowadzić do niekontrolowanego otwarcia poduszek powietrznych. Cofnięcie na początku dwa tysiące piątego roku. Fiat Panda ma problemy z układem sterowania silnikiem i immobilizerem, nadajnik w kluczyku może mieć problemy z komunikacją i silnik nie uruchomi się. Klimatyzacja. Fiat Panda z klimatyzacją miał problemy z hałasem z klimatyzatora przy od tysiąc pięćset do dwa tysiące czterystu obrotów na minutę. Silnik, hałas był słyszalny z rur klimatyzacji. Zamontowano zmodyfikowane rury klimatyzacji. Wskaźnik poziomu paliwa w zbiorniku Fiata Pandy jest uszkodzony. Rozwiązaniem jest zamontowanie zmodyfikowanego wskaźnika. Elektryczne szyby, problemy z podnoszeniem i opuszczaniem szyb. Wymagana kontrola instalacji elektrycznej pojazdu. Tylna półka. Czasami tylna półka skrzypi. Pisk pedału sprzęgła. Fiat Panda ma słabe ogrzewanie zimą, ponieważ silnik nie wytwarza wystarczającej ilości ciepła ze względu na swoją wysoką wydajność. Zdarzają się przypadki korozji tylnej klapy Fiata Pandy, pojawia się w pobliżu zamka. Bardzo szybko koroduje wydech. Uszczelka przedniej szyby może przeciekać, powodując przedostawanie się wody do kabiny. Sprawdź, czy w okolicy nóg znajduje się woda. Maska nie otwiera się lub nie zamyka prawidłowo, mechanizm mocowania maski silnika, wyczyść i nasmaruj mechanizm mocowania maski silnika.